Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Mamy sobotę, więc postanowiłem coś Wam nagrać, coś tym razem może krewetkowego, coś z mojej kanciapy krewetkowej. Nie wiem, co bym tutaj Wam mógł <clears throat> sensownego pokazać aktualnie. Zaczniemy może od zbiorników, które dojrzewają. Pokażę Wam, jak sytuacja wygląda ze zbiornikami, które dojrzewają. Aktualnie dojrzewają 3 zbiorniki. Wszystkie na podłożu Master Soil, więc przełączymy się na inną kamerę i troszeczkę Wam tutaj poopowiadam, co się dzieje aktualnie, na co czekam, co przyjedzie i tak dalej. Może uchylę troszeczkę rąbka tajemnicy w tej kwestii. Ale słuchajcie, zanim przejdziemy dalej, to mam dla Was obiecane konkursowe produkty z firmy Noble Shrimp. Szczegóły co do tego konkursu w trakcie Wam poopowiadam, a teraz przejdźmy do nowo powstałych zbiorników, może nie nowo powstałych, po prostu zbiorników zrestartowanych u mnie w kanciapie. Pierwszym, słuchajcie, powstałym zbiornikiem, on został uruchomiony najwcześniej, gdzieś w połowie listopada. Jest, słuchajcie, ten zbiorniczek na podłożu Master Soil. Pokazywałem go już, słuchajcie, kilka razy. Mamy kratkę filtracyjną, mamy następnie taką fajną, nową, takie bloki sześciany z ceramiki. To jest troszeczkę taki pumeks w takim kolorze różowawym, widzicie? Następnie te wszystkie szczeliny są zasypane Primeporem, potem mamy gąbkę i mamy podłoże Master Soil. Tutaj, słuchajcie, od jakiegoś czasu, to już też był filmik ostatnio o tym, śmiga kreweta i ona tutaj śmiga dalej. Mimo że już mamy prawie miesiąc od... O, jest. Mimo że już mamy prawie miesiąc, słuchajcie, od założenia tego zbiornika, to krewetka sobie jakby nic tutaj nie robi z tego, że są takie, a nie inne parametry. I teraz Wam, słuchajcie, powiem taką rzecz, że na razie co robię w tym zbiorniku, to robię podmiany wody na czystą wodę RO. Czystą wodę RO, tutaj jakby nic nie dodaję, są tylko bakterie bionitro, podłoże, filtracja odpalona razem z urzecikiem. Dorzuciłem, jak widzicie, liść ketapangu i to, słuchajcie, jest wszystko i obecnie Robiłem jakąś tam podmianę wodą RO samą, poczekajcie. No to mamy jakieś 65 mikrosiemensów, nie? Aktualnie jest w tym zbiorniku tyle, czyli tyle nam oddaje jakby podłoże i zrobiłem już dwie podmiany takie 50% i mniej więcej tak się utrzymuje na tych 60 paru mikrosiemensach. Myślę, że jeszcze z 2 tygodnie ten zbiorniczek popracuje i tutaj będę, słuchajcie, wpuszczał krewetki. Do tego zbiornika bym chciał fajne krewety wpuścić. Mam nadzieję, że się uda wszystko załatwić tak, jakbym chciał. Tutaj bym chciał, żeby przyjechały ładne, czerwone Fancy Tiger. Do tego zbiornika. Jeszcze nie wiem, słuchajcie, jaki mech tutaj wsadzę, bo w kilku zbiornikach mam trochę mchu. Także muszę się tutaj zastanowić, co tutaj dorzucić. Dobra, pokażę Wam, słuchajcie. <clears throat> O, tutaj jest akurat przy okazji, jak już się cofnęliśmy, zbiornik z krystalami jest tutaj, a tutaj jest zbiornik z PRL-kami. A tu jest zbiornik z PRL-kami, tak Wam tylko pokażę. I dobra, i wracajmy, słuchajcie, dalej do tych moich zbiorniczków. Polecimy, słuchajcie, dwa piętra wyżej. Dokładnie, słuchajcie, dwa piętra wyżej jest zbiornik. Jak widzicie, data jest zapisana, zbiorniczek na podłożu też, Master Soil. Zalany 20 listopada, czyli 5 dni jakby po tym zbiorniku, co Wam przed chwileczką pokazywałem. I tu jest, słuchajcie, podobna sytuacja, tylko tutaj jest troszeczkę inaczej filtr wykonany, bo nie wklejałem żadnej rynny ani nic, tylko wrzuciłem pojemnik taki plastikowy. Tu jest filtr mobilny. Tutaj jest, słuchajcie, filtr mobilny, tu Wam troszeczkę odsłonię. Tu jest filtr mobilny, ale konstrukcja jest praktycznie taka sama jak w tym filtrze na dole. Tu mi tylko zabrakło jakby dwóch kostek takich, więc wsypałem troszeczkę tej ceramiki. No i tak to wygląda. Trochę dużo miejsca to zajmuje. Będzie mało miejsca jakby tutaj z przodu, ale to i tak no, w niczym mi nie przeszkadza, bo nie mam tutaj w planach nie wiadomo jak obsadzać. Tutaj będzie tylko kawałeczek mchu, ewentualnie kawałeczek mchu tu postawię na tym filtrze u góry i to wszystko. Udżecik, ta filtracja i tutaj sobie, słuchajcie, dojrzewa ten zbiornik. Jak już Wam mówiłem, od 20 listopada. Czekajcie, wezmę miernik, zobaczymy, jak to wygląda, jeżeli chodzi tutaj o przewodności.
No widzicie, tak samo się zachowuje to podłoże, nie? Czy tu jest identyczna sytuacja, też jest, słuchajcie, robione podmiany wody i mamy też, zobaczcie, 68 mikrosiemensów. Tutaj na szczęście żadnej krewetki nie ma, nic nie przywędrowało, także dobrze. Tu na przykład zobaczcie na podłożu też Master Soil Dragon Bloody. Też super się mnożą. Jestem, słuchajcie, mega zadowolony. I tutaj jest kolejny zbiorniczek na podłożu Master Soil, ale tutaj, słuchajcie, troszeczkę inaczej sprawę rozwiązałem, bo tutaj wrzuciłem od razu w podłoże kilka roślinek. Kilka roślinek, mamy dwa filtry. Jeden filtr gąbkowy to jest Edget chyba 103, jak się nie mylę. Następnie tutaj z tyłu mamy te takie chińskie wynalazki z tymi pojemnikami, gdzie mamy ceramikę. Jeden taki filterek jest tutaj założony. No i mamy wsadzone, słuchajcie, roślinki w to podłoże od początku, od startu. Warstwa jest już troszeczkę większa tego podłoża. Widzicie? Parę centymetrów, ale tu mamy też na podłożu Master Soil i zakładane, słuchajcie, było identycznie, czyli Master Soil, Bionitro i zalane czystą wodą RO. Czystą wodą RO i też on sobie dojrzewa, to jest, i on jest zalany Master Soil 30 listopada, czyli 10 dni po tamtym i też sobie, słuchajcie, sprawdzimy tutaj, jak wyglądają przewodności. O, zobaczcie, tutaj jest więcej, 90, z tego względu, że tutaj była tylko jedna podmiana zrobiona jak na razie. W tamtych pozostałych dwóch zbiornikach były dwie podmiany zrobione na czystą wodę RO i dlatego te przewodności są troszkę niższe. Z racji, że on jest z 30 listopada, to on będzie miał pewnie dzisiaj albo jutro robioną podmianę i też ta przewodność spadnie, nie? Także tak to, słuchajcie, wygląda. Troszeczkę więcej, widzicie, 91 mikrosiemensów. Pokażę Wam w ogóle, o, mogę Wam tak zrobić, że będę Wam pokazywał, jakie przewodności mam w zbiornikach, które pokazuję. Tu jest, słuchajcie, jeden z moich najstarszych zbiorników. Pokazywałem go ostatnio, jak robiłem porządki z tymi buckami. Odkopałem naprawdę dużo bucek i tutaj są od zawsze, to już stary mój zbiornik z 2 lata ponad. Z krewetkami White Bee.
Krewetki, słuchajcie, o dziwo takie coraz mniej popularne się robią. Coraz mniej osób sobie trzyma te krewetki White Bee. Ja je mam od Michała Paczkowskiego i sobie je tak trzymam, bo jak osoby, które mnie znają, to wiedzą, że Szopen lubi mieć po prostu krewetki. Ja nie jestem handlarzem krewetkowym. Ja po prostu lubię mieć krewety, dlatego mam po prostu w każdym zbiorniku mam inne krewetki. <laughs> No i tutaj, słuchaj, te bucki się troszeczkę wykrystalizował ten zbiorniczek, bo jak wam pokazywałem wtedy, jak odkopywałem ten zbiornik, to woda była zmętniona i wyglądało to średnio. No, a teraz zobaczcie, wygląda to tak. Bucki naprawdę trzymają się, kurczę, ładnie, nie? Ładnie i zobaczcie, ile tego mam. Tutaj by kupę fajnych szczepek porobił, nie? Z tych bucek. Dobra, tutaj wam pokażę zbiorniczek z King Kongami. Z King Kongami, z którymi działam cały czas, bo tutaj się pojawiają maluchy, czasami takie pandowate maluchy się pojawiają. No i ja to przebieram, przebieram, przebieram i te krewety lądują w takim miksie tajwanowym. Tu wam pokażę świetną samicę. Chodź, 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 chodź. No jeszcze chodź, chodź. Jeszcze kawałek. Zobaczcie, jaka ładna. No, pokaż się bokiem. Bokiem się pokaż. No, Mariola. Ładna, jak smoła po prostu, czarna. Całkowicie, nie? Ani kropeczki nie ma, ani nic. Czarna taka, no i tak o, tak to wygląda. Na przykład o, ta już jest stąd do wyrzucenia. Widzicie, przeoczyłem ją ostatnio, jak robiłem porządki. To już jest do wyrzucenia z tego zbiornika. Większość takich, co ma jakieś dziwne kropki, paski, też są, słuchajcie, do wyrzucenia. Tu mają zostać tylko takie jak ta na przykład, widzicie, czarna z cieniutką kreseczką. I tyle, bez żadnych innych udziwnień. No, tych krewetek tutaj, słuchajcie, trochę jest. Krewetek trochę jest, także jest spoko. No, tutaj pamiętacie, dokładaliśmy nie tak dawno filterek tego szarka. I powiem wam taką sytuację w zbiorniku, tutaj gdzie mam Galaxy. Galaxy, to słuchajcie, taka była akcja, że nie bardzo wiedziałem, o co im chodzi, bo kombinowałem w przewodnościach, robiłem im różne parametry, troszeczkę wyżej, troszeczkę niżej.
I krewety cały czas, słuchajcie, spierdzielały, nie? Tutaj się po prostu ustawiały rządkiem przy tym silikonie i po silikonie cały czas, słuchajcie, do góry i chciały uciekać z tego akwarium. No kilka tam niestety wyskoczyło, dlatego no jestem stratny. Kilka krewetek teraz sobie już tutaj przykryłem takim przykryciem, żeby mi tutaj one w tamtym miejscu, bo akurat się uparły i cały czas jakby tutaj po tym silikonie i stąd chciały uciekać. I zmieniałem, słuchajcie, parametry, podwyższałem, obniżałem i dalej im coś nie pasowało. W momencie, kiedy dołożyłem tego szarka, z tego szarka z dodatkowym natlenieniem, nie? Czyli on tutaj fajnie chlupie, plus jeszcze wężykiem bierze troszeczkę powietrza, to słuchajcie, jak ręką odjął, się uspokoiło wszystko i wszystko jest ok. I nie wiem, czy to po prostu im nie pasowało, nie wiem, za mało tlenu w wodzie, cholera wie, chociaż tutaj cały czas pracuje filterek na powietrze i bąbelki cały czas lecą. Nie mam pojęcia, albo on jakoś słabo, słabo wydajny jest, ale takie filtry mam w bardzo dużo ilości zbiorników i jest wszystko w porządku. Ale mówię, dołożyłem szarka, słuchajcie, on pochodził z tydzień, dwa i kurde jak ręką odjął, nie? I krewety się uspokoiły i krewety nie mają zamiaru, słuchajcie, wyłazić, nie? Z tego zbiornika, także nie wiem, nie wiem, ale taka sytuacja. No, pokażę wam od razu krewetę modliszkową, bo właśnie wyszła. Głodna jest, muszę jej cały czas tylko ryby, żeby ona chciała jeść, wiecie, jakieś, nie wiem, żebym jej dał stynkę albo coś, nie? Mrożone. Ona tak pomemła, pomemła i wypluwa, nie? Nie jest zainteresowana, ale jak wrzucę jej na przykład jakąś molinezję, wrzucę jej molinezję albo jakąś inną, kurczę, żywą rybkę, to jest zachwycona. No, dobra, zejdziemy sobie, słuchajcie, pięterko niżej. Zejdziemy sobie, słuchajcie, pięterko niżej. Tutaj wezmę liścia. Ostatnio dużo liści powrzucałem ketapangu, bo w końcu mam, nie? Bo w końcu mam, też wam film pokazywałem z liśćmi ketapangu, dlatego w większości zbiorników woda się zrobiła taka lekko herbaciana. Tutaj wam pokażę spotedy. I tych spotedów, jak się nie mylę, przyjechało 8 kiedyś z hodowli Galactic Shrimp. No i wszystko żyje. Zaczęły się mnożyć ładnie. Maluszków troszkę jest. I to już są takie, no bym powiedział, z dwa pokolenia, bo zobaczcie, tutaj to są te pierwsze, które się urodziły. Tutaj są już, widzicie, już kolejne, które się urodziły.
No i tego troszkę łazi, nie? Troszkę łazi, jakby tak poszukać gdzieś tam z tyłu, na filtrach, no to widzicie, wszędzie gdzieś maluchy, o, zobaczcie u góry. Wszędzie te maluchy gdzieś siedzą. Także tutaj spoko, z potedą pasuje. Tutaj mam red bolty, ale red bolty, widzicie, ja bym musiał jakieś jedzonko im rzucić, to one wtedy przyjdą, a jak im nie rzucę jedzonka, to nie przyjdą. Poczekajcie, wezmę jedzenie jakieś, im troszeczkę wrzucę. Dobra, wrzucimy im Blizzarda. Wrzucimy im Blizzarda ze Storma. Wrzucimy im Blizzarda ze Storma i dajmy im tutaj chwilkę, to one zaraz się zlecą. Tutaj jest sporo, słuchajcie, krewetek. Też od Michała Paczkowskiego kiedyś wziąłem, nie wiem, z rok temu, z półtora roku temu. Wziąłem te Red Bolty i tak sobie je trzymam. No i tyle. Dobra, tutaj im damy chwilę, zaraz się pojawią krewety, to więcej będzie lepiej coś widać. Obok, słuchajcie, zbiornik to jest taki zbiornik z miksem. Nie ma tutaj czym się chwalić, no po prostu jak jakieś dziwne krewety się pojawiają z jakimiś paskami, kreskami i tak dalej, i tak dalej, to trafiają sobie tutaj i tu sobie dalej żyją w tym zbiorniku. To jest, słuchajcie, to muszlowce, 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 muszlowce. No muszlowce dalej żyją, rodzinka się troszeczkę powiększyła. Część tych maluchów, które mi się urodziły, znalazło inny dom. Część maluchów, słuchajcie, znalazło inny dom. Część sobie zostawiłem, kilka sztuk. Na razie jakoś tam rzucimy im pokarmu trochę. Na razie jakoś tam nie tłuką się między sobą, przynajmniej nie zauważyłem jakoś większych tutaj starć. No ale zobaczymy, no. Zobaczymy, bo tutaj już no się przestraszyły. Tutaj tych par aktualnie się dobrało chyba ze 3 albo 4 nawet. Więc no będą się ścierać i pewnie prędzej czy później będę musiał tutaj zrobić porządek, szczególnie samce są zadziorne. O, na przykład ten tutaj. To jest taki wojownik, powiem wam. Zaraz wam pokażę, jak na przykład chcę coś gmernąć. No, teraz może nie, nie? Ale się przestraszył. Ale jak tylko nieraz coś tutaj, słuchajcie, poprawiam, coś chcę tutaj zmienić, to on po prostu od razu przypływa i jest atak, nie? Jest atak i od razu, wiecie, aż czuć po prostu, jak uderza z całą siłą w takie coś, nie? No teraz akurat jest spokój.
No, także to jest to. Obok, słuchajcie, jest zbiornik, który miał iść kiedyś do likwidacji, ale krewetki tam zaczęły się mnożyć. Tutaj było chyba z 4 krewetki w tym zbiorniku. I ja już go miałem likwidować, a krewetki zaczęły się mnożyć i tych krewetek się zrobiło dużo, nie? Ale co ciekawe, to wam pokażę. Zobaczcie, jaka tutaj jest przewodność. 438 mikrosiemensów. A, miałem wam pokazywać, jak przewodność wygląda. Poczekajcie, spotedy. Spotedy fig. Spotedy macie, czekajcie, to sobie muszę, wiecie, sobie pomiąchać trochę, żeby się dobrze tam woda wszędzie dostała do tych elektrod. 321 mikrosiemensów. Dobra, Red Bolty 310. Jeszcze raz. 310. O, już się troszeczkę się już schodzą. Tutaj, słuchajcie, gdzie jest ten miks. Też macie, zobaczcie, 300. Jeszcze raz. 314. No i tak to, słuchajcie, się tutaj u mnie kręci. Zrobię wam kiedyś odcinek z Szopens Shrimps bez tajemnic, bo taki odcinek się pojawiał co roku na moim kanale. To wam, słuchajcie, pokażę wszystkie krewetki dokładnie i wam omówię zbiorniczek. Tu na przykład są kamuflaż Tiger. To wam, słuchajcie, wszystko wam dokładnie poopowiadam. O, tylko oczy się świecą, widzicie? Pomarańczowe gały. Deep Blue Tigery. Jeden zbiornik z Deep Blue Tigerami. A tu jest drugi. Czekajcie, zrobię trochę światła. Albo wsadzę w ogóle światełko do środka. Tutaj jest kolejny zbiornik z Deep Blue Tigerami. To, słuchajcie, ten zbiornik, który wam teraz pokazuję, to już ze 3 lata będzie miał na podłożu Master Soil. Tak to wygląda. A obok jest ten zbiornik na podłożu Platinum Soil. Młodszy troszeczkę od tego zbiornika obok. No, tutaj są też krewety, tylko bym musiał... Kolejny zbiorniczek, to tutaj też macie Raccoon Tigery na przykład. Także słuchajcie, nagram za niedługo filmik odnośnie wszystkich zbiorników po kolei, bo teraz pokazałem wam tylko troszkę. Resztę wam, wszystko wam pokażę na takim normalnym filmie, gdzie sobie omówimy. On będzie troszeczkę dłuższy ten film, bo wiecie, na czym polega Szopens Shrimps bez tajemnic, że ja wam omawiam każdy zbiornik. Jakie krewetki, jakie podłoże, pokazuję wam parametry, jeżeli chodzi o przewodność, Mówię Wam, jaka filtracja i tak dalej, i tak dalej, nie? Także to sobie, słuchajcie, niedługo taki odcinek Wam nagram, to Wam wrzucę, może jeszcze zdążę przed końcem tego roku. A teraz wracając do konkursu, to mam, słuchajcie, te trzy pokarmy z firmy Noble Shrimp. I tymi pokarmami chciałbym się z Wami podzielić. Będę losował dwie osoby spośród wszystkich, którzy pod tym filmem zostawią komentarz, zostawią łapkę w górę i oczywiście subskrybują mój kanał. I spośród Was wszystkich wylosuję dwie osoby i bym prosił o komentarz, nie żeby ktoś się wysilił, dał kropkę i tam ok czy coś, tylko napiszcie, jakie jest wasze marzenie akwarystyczne, co byście chcieli dostać pod choinkę, co byście chcieli, żeby Mikołaj wam przywiózł pod choinkę, ale z takiej jakby sfery akwarystyki. To będzie fajnie, jak napiszecie w komentarzu. Subskrybujecie mój kanał, łapka w górę i komentarz. Będzie też mi bardzo miło, jeżeli macie konto na Facebooku i zostawicie lajka właśnie Noble Shrimp, im też będzie miło. Bo wiecie, jak to jest, jak się zaczyna nowy fanpage, to fajnie by było, żeby mieć jak najwięcej tych lubiących, bo to zawsze jakby wzmacnia i sprawia radość i jest fajnie, nie? Jeżeli wasz fanpage rośnie w siłę. Ja też się cieszę ze swojego fanpage'a Szopens Shrimps, już mam ponad 8000 lajkujących, tak to się chyba nazywa. Dlatego jak możecie, to pod fanpage'em Noble Shrimp też zostawcie łapę w górę, będzie mi bardzo miło i pewnie im też. I spośród tych właśnie osób wylosuję dwie osoby. Pierwsza osoba, która będzie wylosowana, otrzyma dwa produkty, dwa oryginalnie zapakowane słoiczki 50-gramowe. Do tego ja dorzucę też z Noble Shrimp kilka próbek, bo mam kilka tych pokarmów jeszcze więcej, bo jakby ta paleta Noble Shrimps to jest około chyba 10 pokarmów. Więc tutaj mamy 3, plus ja porobię jeszcze próbki i dorzucę, żebyście mieli sobie do potestowania. A druga osoba, która będzie losowana, dostanie jeden słoiczek, ten 50-gramowy i też kilka próbek też dorzucę od siebie. Też żebyście mieli, bo jak ja mam, to i wy też żebyście mieli, nie? No i to by było chyba, słuchajcie, na tyle. Mówię, Szopens Shrimps bez tajemnic wiedzie, nagram wam Za niedługo. Może zrobimy jakiegoś live'a takiego na żywo z Q&A. Się umówimy. Śledźcie mój fanpage na Facebooku. Ja postaram się poinformować Was, kiedy będę miał tak czas, żeby usiąść i wtedy sobie zrobimy takie Q&A, że wy będziecie pytać, ja będę odpowiadał i na żywo sobie zrobimy takiego live'a, nie? Także myślę, że będzie coś spoko, ale to Was poinformuję, czy mi się uda, czy mi się nie uda, bo to niestety mieszkając na wiosce i mając internet radiowy, no to działa to tak sobie, nie? Przynajmniej tutaj u mnie. No dobra, także pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pamiętajcie o konkursie, zaczynamy od dzisiaj. Kończymy zabawę konkursową 31. Później ja wylosuję te dwie osoby. Pewnie jakiś filmik wrzucę z losowania, czy na YouTube albo na Facebooka, zobaczę gdzie. Na pewno Was poinformuję, na pewno się o tym dowiecie, bo pewnie wrzucę i tu, i tu, żeby jakby zainteresowani się o tym dowiedzieli. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć.